Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was serdecznie i dzisiaj zabieram Was do sklepu Action. Już w sumie dawno, dawno temu nakręciłam i miałam Wam pokazać moją wizytę w sklepie Action. On był bardzo duży i tu chodziłam po prostu wszędzie. Dzieci mieli bardzo dużo, dużo różnych nowych rzeczy. Mam nadzieję, że każdy znajdzie tu dla siebie coś i weźcie sobie kawkę, herbatkę, usiądźcie wygodnie i miłego oglądania. A jeżeli jesteś nowy i nie subskrybujesz mojego kanału, to możesz to zrobić właśnie teraz, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dobra, zaczynamy z tym przeglądem. Zobaczcie, jaka fajna szklana butelka pokazała się w sklepie Action za 13 zł. Tu mamy takie piękne szklane świeczniki i takie ładne lampiony z motywem wiosennym za 18 zł. Ale szok, ja byłam zdziwiona, jak zobaczyłam te materace. Mamy je za 45 zł i za 200 zł. Naprawdę one są fajne. Tak samo te torby. 99 zł, czyli stówka za taką średnią torbę i 230 za tą większą. Ona tu ma 97 litrów, czyli naprawdę jest pojemna. Ma taki ładny różowy, pastelowy kolor. Bardzo ładna torba podróżna. Piękny wzór z przodu i z tyłu. Naprawdę byłam zdziwiona. Tu później mamy takie czarne za 190 zł na 86 litrów, czyli troszkę mniejsza. I taka średnia za 140 zł. I powiem Wam naprawdę wow, patrzcie ten kolor, ale cudo, 150 zł. I tu mamy takie listki, no piękne są te torby, naprawdę Action mnie zaskakuje. Zobaczcie, jak one ładnie wyglądają. Bardzo ładne dywaniki za 23 zł i lampiony za 14 zł. Jest dostępny również taki duży zestaw olejków za 23 zł oraz takie świeczuchy za 20 zł. Ale zobaczcie, co jeszcze jest w ofercie, mianowicie taka frytkownica za stówkę.
I w takiej fajnej formie środki do czyszczenia łazienek. One są w sprayu za 8,40. Bardzo ładne są też te zestawy do przekąsek za 27 zł. I możemy wybrać sobie kolor miseczek oraz taki zestaw do przystawek za 13 zł. Ceny bardzo fajne. Kolejna to jest taka trzypiętrowa paterka za 23 zł. A tu zastanawiałam się nad tym Arielem za 18,50 i tym Cocolino i powiem Wam, naprawdę byłam zdziwiona, że tylko jedna sztuka została, słuchajcie, 16 zł. One chyba muszą być fajne. Jeżeli któraś z Was używa, to napiszcie mi w komentarzu, jak Wam się to sprawdza, bo naprawdę zaciekawiły mnie te produkty. A tu LEDowa lampa stojąca, słuchajcie, za 95 zł. Ona naprawdę jest świetna, bo jedna pani akurat jak nagrywałam, mówiła, że mają i jest z niej bardzo zadowolona, bo tu jest taki fajny plus, że ona jest na pilot. A tu z kolei jest taki drążek do podwieszania na przykład takiej półeczki za 55 zł. Ten Action, w którym byłam, to był tak duży, że zaskoczyło mnie to, że można to kupić za 9 zł, słuchajcie, w tabletkach witaminę B12, następnie witaminę D i multiwitaminę od A do Z. Naprawdę szok. Oraz w takiej większej formie, bo to jest 400 aż tabletek za 45 zł. Nie znam tej firmy Innovit, ale doczytam. I tu jeszcze za 20 zł jest taka multiwitamina dla dzieci. Kolejna miła niespodzianka, taki perfum za 17 zł na zakrętce i były takie usta z brokatu. Bardzo ładnie to wyglądało. I taka mała forma, zobaczcie, klocków do składania różnych zwierzątek dla dzieci za 4,50 i naprawdę one były urocze.
Dla dziewczynek klocuszki Polly Pocket za 17 zł i takie fajne zestawy za 20 zł. Ale jeżeli jesteś nowy i nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, to możesz to zrobić właśnie teraz, będzie mi bardzo, bardzo miło. Bardzo fajny zestaw dla dziecka, taki szkolny, to jest autobus, mamy tu kredki, farbki, super, 35 zł. W ofercie Action są również takie fajne kapciuchy za 16 zł dla dzieci. Dywaniki za 25 zł, które takie pokazywałam właśnie w sklepie Pepco. Bo mamy akurat tylko w kolorze białym. Tutaj również zerkłam na dział z wielkanocnymi słodyczami. Mamy tutaj za 7 zł te czekoladki z drażetkami, za 5 zł takie zajączki z czekolady. Tutaj mamy takie zajączki za 5 zł jajeczka. I tu jeszcze są dostępne te duże zające dekoracyjne za 40 zł oraz te mniejsze za 16 zł. Bardzo ładne za 4,40 takie koszyczki. Na przykład możemy tutaj wsadzić sobie jajeczka i postawić gdzieś na stole czy na parapecie w kuchni, będzie ładnie wyglądało.
Te tace mi się bardzo podobają. One są za 9 zł, ale naprawdę są cudowne. Teraz idę dalej i co tu wpadło w moje ręce? 23 zł, taka marmurkowa tacka. Ona jest naprawdę przepiękna. Możemy na niej serwować ciepłe bądź zimne przekąski i one naprawdę będą trzymały swoją temperaturę. Bardzo ładny świecznik, taki zwykły, klasyczny, w białym szkle za 4,50. A tu podgląd do tego, co za chwilkę Wam pokażę, bo to na przykład mi się też bardzo spodobało. To jest taki świecznik, który jest na marmurkowej stópce i jest za 14 zł. Ten jest na przykład bardzo ładny. A tu mamy z kolei lampiony, takie orientalne i one są prześliczne. Za chwilkę Wam pokażę. O, patrzcie, jak na zdjęciu one pięknie wyglądają, jak są podświetlone od wewnątrz i mniejszy mamy za 23 zł, a duży za 38 zł. Bardzo ładne są te świece, żółte w czarnym szkle za 30 zł. I kolejne świeczniki do podgrzewaczy za 17 zł, ale te szkło jest bardzo ładne. Tylko są dosyć ciężkie. Lampa stołowa na baterię za 35 zł. I tą lampą stołową za 23 zł się żegnam z Wami. Zostawiam Was z najlepszym foto odcinka. Dziękuję, kochani, za oglądanie. Życzę Wam miłego wieczoru bądź dnia, w zależności od pory, w jakiej to oglądacie. A jeżeli jest ktoś nowy, nie subskrybuje mojego kanału, może to zrobić właśnie teraz, będzie mi bardzo, bardzo miło. Tak więc buziaczki, kochani, pa!